Kurczę, do wypłaty jeszcze dwa długaśne dni, a w portfelu biedniutko, oj, biedniutko. Ostatnie papierowe dwie dychy poszły wczoraj na jabłcokową składkę. No ale jak? Miałem nie dorzucić? Być tym, co ryje? Ach, zostało mi trochę drobniaków. Od biedy na pół chleba i kapslowane srebrną folią mleko bym jeszcze wyskrobał. No, przykryte złotkiem już jest poza aktualnymi możliwościami finansowymi. Ale odtłuszczone też da się pić. A przecież sam nie będę wcinał, bo czyż wypada być aż tak niekoleżeńskim. Zresztą kompanii zwąchają, że pomykam do sklepu, a jak skromniutkimi zapasami nasycić tyle zgłodniałych brzuchów, no. Ale może coś uda się wymyślić, bo Edek zwołuje właśnie naradę brygady. Stajemy wszyscy w luźnym kręgu, a inicjator zgromadzenia zagaduje dyskusję. Cholewa, coś by się przekąsiło, no nie? Rzuca niby mimochodem, choć nic nie wskazuje, aby miał coś ważniejszego do przekazania. No łebsko gadasz, ale skąd hajc wziąć? Na bork nikt nam tutaj nie da, no przegwizdane. Pożyczyć od kogoś parę dyszek może by się jako dało. Aleś mędrzec, bystryś niczym bulgocząca woda w kiblu. Od kogo? A, ciężka sprawa. Jakbyś mi kazek oddał, co żeś mi winien. No nie brycz, z kutasa ci nie wytrzepia. To po co żeś godał, że będziesz miał? O, cicho, chłopy, nie kłóć ta się. Mam pomysła, stwierdza Edek, którego rajcuje rola nieformalnego szefa zebrania. Zresztą od kilku dni zastępuje chorego Jacha, więc teraz jest pierwszym spośród nas. No to wal, co żeś sprytnego wydumał?
Może by tak znowu upchnąć trochę złomu, co? Rzuca swoim pomysłem szef. No, ty, Edziu, masz jednak łeb. Prawie łysy, ale rozumny. W Grecji to byś jakimś Pitagorasem, Buddą albo innym takim został. No, a tu się różnych rupieci wala. Mamy ciągnik. I no, żeby tak cichosza, nie? No przecież nie będziemy mordy drzeć, że przehandlujemy trochę metalowego badziewian. Oficjalnie oddajemy na firmę, nie? I zbieramy tylko szajs, żeby żaden skurwiel gryzie piórek z biura nie zakapował, bo się zaczną do nas przywalać. No, chyba, że coś ktoś tak zakamufluje. <laughs> Wiecie, nie? Narada przebiega bez mojego głosu. Ale apel oczywiście podejmuję z zapałem. Następna godzina mija więc całej brygadzie na przeczesywaniu budowy w poszukiwaniu złomu. Na przyczepę ciągnika wędrują kawałki zdemontowanej instalacji wodnej, żeberko kaloryfera, niepotrzebne śruby, stare wiadra, pęknięty kilof, złamany szpadel, rura deszczowa, walający się wspornik, kawałek konstrukcji metalowej, co do której dziwnym trafem nikt się nie przyznaje. Porzucona pokrywa studzienki kanalizacyjnej, jakieś tam nienazwane dokładnie izole. I jeśli coś wygląda na wciąż użyteczne, to można przecież taką rzecz niepostrzeżenie popieścić młotem, żeby sprawiało wrażenie autentycznie złomowego barachła. Wreszcie na przyczepie sterczy spora już kupa żelastwa. Można więc ruszać do punktu skupu. Tę poważną misję, bez żadnego ale, powierzamy Edkowi, pomysłodawcy i naszemu przewodnikowi po biedzie. Teraz do roboty nikt się nie kwapi, bo człowiek jak głodny to zły. A poza tym kierownik daleko, przyjedzie dopiero z wypłatą. Brygadzista chory, a Edek swój chłop, walą mu duperele. Na chrzan niech spadają jakieś tam majstry, kierowniki i inne darmozjady. Dlatego zbijając bąki, czekamy w barakowozie. Głodni, ale cierpliwi. I wobec takiej perspektywy pełni życiowego optymizmu na najbliższe godziny. Wreszcie widzimy wracającego szefa i dobroczyńcę. Zręcznie zeskakuje z kabiny traktora, trzymając w ręce swoją nieodzowną, strasznie nadżartą przez czas skórzaną torbę i pociska w naszą stronę. Wykładaj koryto! Ponagla któryś z nas wypuszczonych, ledwie powstrzymujących ślinotok na sam widok Edkowej torby. Cholera, trochę kijowo wyszło.
No bo starczyło ino na dwie flaszki czystej, a za resztę fundłem kaszanki. No tak, kurde. Bym kupił jakiejś lepszej habaniny, ale wtedy by było ino jedna flaszka, a na dwie flachy i coś konkretnego do żarcia brakło z grubsza gdzieś tak, no, no tak. Tłumaczy nasz tymczasowy boss i przeczesuje palcami skąpe resztki swojej wiecznie rozczochranej fryzury. O tyś chłopie ocipiał w pizdu, ryczy Kazek. Żarcia nam trza, kiszki z głodu marsza grają, a tyś gorzałe przytośtał? A czemu żeś jakiej lajberki nie lajsnął, albo co? Dobra, dobra. Przecież kaszanka to też żarcie, no nie? Zresztą smaczna. Jak nie wiem co smaczna. Na kaszy gryczanej chyba. O, i chleb też kupiłem. I dwie paczki sportów jeszcze. A co cholera, kawioru ci się wieśniaku zachciewa? Albo koniaku może, opijesz się nim jak ci koń najszczano. Dajcie szkło, polejemy. Cóż, polewamy. A kaszanka naprawdę prima sort. Można powiedzieć, niebo w gębie. Pochłonęliśmy ją z wilczym apetytem.
Oj, Stefan, jak mi ciebie brak w tym więźniu i tylko mi ciebie brak, ciebie tu, ciebie tu, tylko mi ciebie brak w tym więźniu i tylko mi ciebie brak, ciebie tu, tylko mi ciebie brak, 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 tylko mi ciebie brak w tym więźniu i tylko mi ciebie brak, ciebie tu, ciebie tu, tylko mi ciebie brak w tym więźniu i tylko mi ciebie brak, ciebie tu.